Cześć, z tej strony Paproch, a oto kolejny odcinek recenzji Okiem Paprocha. Powracamy do cyklu Brygady Cuesoula. Ogromne podziękowanie dla Bullseye Brigade oraz dla firmy Cuesoul za udostępnienie mi sprzętu do recenzji. A dzisiaj lotki z kolejnej kolekcji Cuesoula. Kolekcja dosyć nowa o nazwie Jiho, a przed nami lotki Jiho S1.
Widzieliśmy, jak te lotki wyglądają z zewnątrz. Teraz pora zajrzeć do środka. I jak to zazwyczaj bywa w Cuesoulu, na spodzie mamy taki przycisk, który naciskamy i lotki same nam się wysuwają. Odłożę opakowanie na bok, zajrzymy do środka, mamy taką żółtą tackę, którą zdejmujemy i naszym oczom ukazują się trzy lotki Cuesoul z założonymi już systemami T19. A więc mamy trzy lotki, mamy ostrzałkę, ale my skupimy się na jednym barelu. Wezmę jeden barel w dłoni, przybliżę go do nas i tutaj bardzo dobrze widzimy, jak on wygląda. No i widzimy strukturę tego barela. Barel na przedzie przy grocie jest zwężony, rozszerza się do środka, do mniej więcej 4/5 długości jest w miarę płaski i przy szafcie delikatnie się zwęża. Jeżeli spojrzymy na niego z bliska, to możemy zauważyć ciekawe nacięcia w kształcie półksiężyca albo w kształcie litery C, jak wolicie. Dam nawet pod takim kątem widać, że są one dwustronne, tak jakby otwierające i zamykające się nawias. Jeżeli chodzi o sposób trzymania tych lotek, to mogą być one trzymane we właściwie każdym miejscu i we właściwie każdy sposób. Widzimy, że na całej długości lotki mamy jakiegoś rodzaju grip, także zawsze będzie ją gdzie złapać. Jeżeli trzymalibyśmy lotkę z przodu, to możemy ją złapać w taki sposób. Na środku też jest gdzie ją złapać. Tutaj możemy włączyć nawet więcej palców. A jeżeli chcemy ją złapać z tyłu, no to też jest gdzie ją chwycić. Jeżeli chodzi o ostrość gripu, jak tak sobie pocieram ręką, to mogę stwierdzić jego ostrość na mniej więcej 3 na 5, może 3,5 w niektórych fragmentach, ale grip ten jest dość regularny. W każdym miejscu mamy tak jakby segmenty. Mamy segment czerwony, otwarcie nawiasu, zamknięcie nawiasu, niebieski środek przedzielający dwie części i w drugiej części również mamy otwarcie, zamknięcie nawiasu, czerwone przejście, otwarcie nawiasu i zakończenie barela. Jeśli miałbym powiedzieć, czy lotki są przeznaczone dla amatorów, czy dla profesjonalistów, powiedziałbym, że są przeznaczone dla każdego. Tak jak wspomniałem wcześniej, wyglądają na bardzo uniwersalne i po chwili trzymania ich w ręku oraz po chwili rzucania, ponieważ sekcja rzutowa była nagrywana chwilę wcześniej, mogę stwierdzić, że te lotki są dla każdego, ponieważ będą w stanie się dostosować do każdego stylu trzymania oraz do każdego miejsca chwytu lotki.
Jeśli chodzi o samą budowę barrela, to chyba wszystko. Pora zobaczyć, jak poradziłem sobie w sekcji rzutowej.
Witam serdecznie w sekcji rzutowej. Jeśli chodzi o budowę tych lotek, to przypominają one nieco te, którymi gram obecnie. Dosyć płaski barrel zwężany przy grocie. Ta charakterystyka pozwoliła mi szybciej się do nich przystosować oraz rzucać coraz to wyższe wartości. Dołączone shafty T19 sprawiają, że możemy zwyczajnie otworzyć pudełko i zestaw ten jest gotowy do gry w darta. Lotki Cuesoul Jiho S1 są dostępne w sklepie balticdarts.pl. Z kodem rabatowym PAPROCH6 otrzymacie 6% zniżki na cały asortyment.
Jeśli chodzi o dane techniczne, przed nami lotki Jiho S1. Waga 23 gramy, zawartość wolframu 90%. A jeżeli chodzi o długości, długość barrela to równe 50 mm, a szerokość barrela w jego najszerszym punkcie to 7 mm.
Przyszedł czas na ocenę końcową. Jak lotki Cuesoul Jiho S1 wypadają w starciu z okiem paprocha? Jeżeli chodzi o plusy, wszechstronność, kształt barrela, który powinien pasować każdemu zawodnikowi oraz grip, który nie jest ani za ostry, ani za łagodny, a jednocześnie jest równomierny na całej długości barrela i powinien pasować wszystkim zawodnikom, niezależnie od miejsca chwytu lotki. Drugim plusem jest cena. Tak, dobrze słyszeliście. Cena. Lotki Cuesoul Jiho S1 nie dość, że są w bardzo atrakcyjnej cenie, to jeszcze są w stanie podpasować niemalże każdemu typowi dartera. Do atrakcyjnej ceny tych lotek dołóżmy fakt, iż w zestawie dołączone są piórko shafty T19 oraz ostrzałka do lotek. Jest to bardzo fajny dodatek i jeżeli ktoś gra systemami Cuesoul, to na pewno będzie zadowolony z faktu, iż dodatkowe gadżety są do opakowania dodane. Jeżeli chodzi o minusy, i tutaj jest to taka moja bardziej niepewność, aniżeli twardy minus, ale nie jestem pewny, jak czarna farba na tych lotkach będzie w stanie się utrzymać, ale to wyjdzie w praniu, wyjdzie w trakcie użytkowania i mam nadzieję, że z tą farbą nic złego się nie stanie. Jeszcze raz ogromne podziękowania dla Bullseye Brigade oraz dla firmy Cuesoul za udostępnienie mi sprzętu do recenzji. Z mojej strony to chyba tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam do pozostałych moich materiałów. Był z Wami Tomasz Pijanowski, Paproch Darts.